Witamy w Al-Mazra. Eksploracja oraz zbieranie łupów i danych zapewni wam nowe misje i cele. Spodziewajcie się oporu ze strony sił miejscowych i innych operatorów.
Twierdza oznaczona. Skład amunicji, tutaj.
Jestem pod ostrzałem!
Okej, what's up, what's up? Co tam was słychać? Lecimy z tą misją, solo, znaczy to jest z dwoma randomami, bo tam wiecie, ta misja jest łatwa. W ogóle to jest dziwne, bo ta misja jest w ogóle, o tu za gracza będą w ogóle. Muszę zabić 20 botów w jednej wyprawie z piąstki. Takie z pięści. Jakby, okej, niektóre boty są łatwe, okej, ten na przykład jest łatwy, mimo że bardzo dużo trzeba razy go walnąć, aby zabić. Ale wciąż, jest to dosyć trudne jak zabijać, bo zaraz ginę, a randomy mnie nie zraniują. Co gorsza, jeszcze zabiją boty.
Jesteśmy wrogami.
<laughs> Także witamy w DMZ. Zabiją moje boty, które muszę zabijać z pięści. Tak jest. I przy tym mogę zginąć. I jelo. Jak widać, jest to straszne. On mi wciąż jest w stanie z mele bić, jak ja go biję. Więc najlepiej zabijać te boty, które są słabe, czyli na przykład te, nie? Ale tak. Misja, to jest w ogóle misja czwarta, to jest tier 4 crown, tak?
2-1, tu do Watax wrogi BSP w powietrzu.
Sorry, flanga. Flanga tier 4 i tak, teraz tu, no to mam w ogóle przejebane, bo tu są wrogowie, bardzo fajnie. Czyli tu są wrogowie, bo tu są dwa spawny, w ogóle tak zjebali teraz te spawny dwa, że teraz mam przejebane, oni tu pewnie nas puszują i po nas, nie? Więc ja muszę w ogóle stąd spieprzać. I też nie chcę grać solo, bo wiecie, jak zginę, to oni muszą mnie podnieść, <laughs> hehe, muszę na to liczyć. Mam tylko, wiadomo, dwie reanimacje mam tutaj. Mamy, no pistolet tak naprawdę i ten, nie? Bo zobaczę w sumie, czy z kolby działa zabicie, chyba nie, bo z kolby lepiej byłoby, szkoda. W ogóle dodali takie ten plastik taki, to widzę, dodali.
Mam tu coś cennego.
To już wcześniej było. Nie wiem, co ja nawet potrzebuję teraz zbierać, więc no.
Wroga piechota, tutaj!
Tak. Wiem, że o śrubokręty muszę. No nic, postaram się tutaj skupić tylko na tej misji i tyle na razie. Czyli po prostu muszę zabić jeszcze 15 botów z piąstki, bo to jest 20 w tej samej grze zabij, tak?
Taktyczny rower wroga oznaczony.
No, to jest flanga tier 4, jakaś tam zwykła misja, tak? Jak na razie muszę stąd się wydostać, zanim tu gracze przyjdą po nich i ich zabiją. Jakby mogliśmy biec po tą wieżę, ale masakra. To jest masakra z tymi spawnami, z tymi botami, z tym wszystkim. Ja teraz po prostu muszę bardzo uważać, bijąc te boty z pięści, no bo jestem sam, nie? Właśnie taki problem. O, dobra, to potrzebuję akurat, z tym się filtrować. No to okej, mogę iść twierdzę zrobić, ale jak do tarczę, to nie ma szans, że zabiję taką z te, wiecie. To okej, ja miałem flesza jeszcze. Ale nie, bardziej z kolby niż z tarczy, bo z kolby to easy byłoby. Już pewnie nie zaliczę, pewnie chodzi o pięści, jak zresztą piszę. Zabiję jej z pięści, więc okej, tu mamy bota. Można spróbować, ale raczej wątpię, więc nic nie będziemy próbować. Mamy broń. A, już mnie widzą, bardzo fajnie. No weź tu zabijaj boty z pięści, jak tam ci na daleko patrzę, ja muszę tu na blisko, nie, wiecie, tu armor zostanie szybko zbity.
No nie trafi, nie powinien mi tamten trafić, jak ja jestem za tym, nie? Nie powinien. A, chociaż to ja aż tak się bardzo nie bronią, z armorem, wiecie, te takie grubsze tier 2, bo to są te boty to są tier 1. Ja w ogóle RPG ma to easy. On z RPG nie wywali, nie? Na blisko. Nie jest debilem. O, dobra, muszę armor skąd wziąć. Dobra. Jeszcze. Yo, just kill with the fist if you can. Help me. Nice. Nice, dwóch na raz. No, don't fucking kill him, man! I need to kill the fist! Don't kill him, go! Just use fist, man.
Ultra 1. Nadciągają wrogie posiłki.
I'm never gonna complete this challenge. Don't kill him. Don't kill him. Nice. I need 10 more. Okej. Kurwa. Tego chociaż jednego ogarniam, bo widziałem z pięści, ale drugi zabijał.
Zrealizowane kontrakty to kasa do wykorzystania w stacjach zaopatrzeniowych.
Zabił mi dwa boty, miał 12, a to jest dużo, nie? Wiecie, dwa boty to jest, wiecie, różnica w takim challenge'u zrąbanym. To jest naprawdę, co tu w ogóle? Karta twierdzy, coś tam jeszcze było. A, coś podniosłem. A do ambasadę, to ja mam już taki, ale chyba miałem dwa charge, to teraz miałem trzy charge. O, zajebiście.
وين بده يكونوا راحوا؟
Nice, nice, nice. Oh shit. Nie mam flashów, kurde. Tu jest jeden bot, nie? Chyba. Nie ma? Tam jest, dobra. Poszedł stąd. No i pomaga mi. Pomaga mi gość. Jednego zabił. Mi się wydaje. Damy radę. Przy pięciu po tym. Nice. Jeszcze tylko trzech. Zapalniczki też potrzebuję, około jeszcze 17. Kurwa gracze. Oby nas nie widzieli. Ej, nie widzieli nas. Kurwa, nie zna, strzelaj do nich na pewno. Ty randomie jebany z jednym plate'em, spierdalam stąd. Starałem i po nich pójdą yellow. Trzy boty, tak? Trzy boty potrzebuję, dobra. Trzy boty. I daily mam, w ogóle daily mission, tam dzienną misję mam. Ekstrakcja broni, to spoko, mam trzy bronie. W sensie dwie mam, bo jedną wywaliłem, ale mniejsza. Wiecie. Jak zabiję ostatniego bota, to podniosę broń trzecią i yellow. Tak nie zrobię tego na jeden, w ogóle głupie. Dokonaj ekstrakcji czterech broni. Jakby nie da się mieć czterech broni, maksymalnie można mieć trzy. Taki bullshit, nie? Dobra, oby tu były boty, proszę, niech tu będą boty. Bo tam dalej będą gracze, a tu jak nie będzie? Oh shit.
Ultra 1. Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
No tak myślałem. Ruski tutaj pocisnęli ich. Proszę, niech tu będą boty.
Czemu tu botów nie ma? Zwykle tu jest dużo.
Ultra, wasz oddział się rozproszył. Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną.
Ale głupota. To w ogóle podniosłem dysk, ja nie potrzebuję dysku. Słyszę jakieś strzały, to chyba oni. Come on, czemu tu nie ma botów? Tylko trzy z pięści. W Rohanie będą, ale w Rohan mogę kurwa zginąć jak szmata. Tu było lutowane. Jeszcze się okaże, że w Rohan ludzie. Jest bot, jest bot, jest normalny bot, widzę takiego bota zwykłego, a w sumie dwa. Tu zakryję sobie ten i dobra.
Wróg nie zgromadził znacznych sił na tym terenie.
Lecimy. Mam dwa życia jak coś. Tego zabijemy, tamtego i elo. Ten jest sam w ogóle, stoi w kącie jak debil, kurwa. Powinno mieć większy damage, jak mu walisz w głowę czy coś, nie? Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Frajer z shotgunem. Serio? Dobra, jest, udało się!
1.
Uuu!
Nadciągają wrogie posiłki.
<laughs> 808, let's go! Tam jest w ogóle HVT, ja nawet nie chcę go bić, nie potrzebuję. Ci w ogóle zginęli, wyszli z gry, nice, pomogli mi, spoko, dziękuję. Także to było tyle, to jest ta misja, jakby wiadomo, eksfiltruje się nawet taki ten, to wiadomo, misja zrobiona, nie trzeba się eksfiltrować. Także to tyle, dzięki i co? <laughs> Kolejna taka pseudo misja solo, w sensie to nie jest misja solo, bo możecie zrobić to w koopie, easy, jest łatwiej oczywiście. Tylko ja grałem sam, więc no, tak to było. Także dzięki, to był oto poradnik, jak zrobić to ten... <laughs> To nie poradnik do końca, ale wiecie, o co chodzi. Tu wszystkie misje nagrywam dla siebie i wrzucam wszystkich misji, wszystkich historii już od listopada, wiadomo, mamy czerwiec, także to jest taka, wiecie. Tak coś, nie? Dobra. Także no, dzięki i na razie. Makler out!